Natem.
Losik.
Giniesz, stary.
Nie żałuję.
O, kto wbił?
Co jest najlepsze, nikt nie zna naszej rozmowy, więc jest dobrze.
Aha.
A co ze szkieletem?
Komputer zintował.
Kurna,
Powodzenia, panie i panowie.
Siu.
Pierdolę, no gorzej być nie mogło. Kogo? O, Plaga, witam, witam serdecznie.
Dzień dobry.
To było ekstra przywitanie.
Witam panów i panie serdecznie na dzisiejszym spotkaniu SCP. Naszym celem jest za...
Ruchanie w dupę.
No, jak to woli.
Dokładnie, to też. Najlepiej mocnym analem. Ale w skrócie musimy się postarać i zabić wszystkich. Co się rusza, nawet siebie. Bo czemu Nie?
Jasne.
O, jest też ten.
Komu pierwszemu pomóc i gdzie?
Bo na razie nie potrzebujemy pomocy, jak chcesz, to możesz się zająć swoimi analami.
No dobra.
Nie wiem, pofarmić na drzwiach czy coś.
Nie mogę właśnie, muszę pomagać wam, żeby dostawać expa. Teraz to zmienili.
Ale dziwne.
No.
Kiedyś się dało farmić na drzwiach.
No, dało się właśnie kiedyś. Stwierdzili, że grę utrudniło.
Moszka wszystko umie utrudnić.
Mhm.
Czemu Plaga jest taki cichy?
Nie wiem.
A, no dobrze wiedzieć.
Poszli drugim checkpointem akurat zwinęli się.
Ogólnie?
Dobra.
Dobra. Chłopaki, bo taki jeden dupak jest w heavy, a Melcia ma nick, to proszę go zostawić, dobrze?
To jest idź w drugą stronę.
Ja nie I tak dużo nie zrobię.
Bardzo ładnie.
Te nowe drzwi mają taki dziwny dźwięk, jakby ktoś się śmiał.
Tak, ale mi się podoba właśnie ten dźwięk, bo w ogóle jest nowy. Cokolwiek z tym zrobili.
No ale tak jakby pod koniec tej otwierania tych drzwi jest jakby taki dźwięk, jakby się jakiś clown śmiał czy coś. Albo tylko ja to słyszę i mam już urojenia od tej gry.
Ajajajajajaj.
Do lighta.
Ty, co za gnoje, już pierwszego gena mi odpalili. Gdzie to jest?
O,
Gdzie?
106.
Dobra, szukam.
Słałem pinga, nie wiem, czy było widać przez ścianę. Powinno było widać.
Ja nie widzę.
Poczekaj, ktoś przy tych elewatorach. Nie, zdawało mi się. Elevator system, a myślałem, że ktoś był. Było bardzo blisko. Microhit. Gdzie to ktoś jest?
Cholera. Czemu jako 1.7.3 się zawsze tak ciężko grało?
Kiedyś jak był drugi megapatch, to była rewelacja. No,
No. Teraz to jest przewalone.
No.
Otworzysz mi zbrojownię? Tak jakbyś był miły?
Zlajcie?
Nie, w heavy.
Że muszę znaleźć chwilę.
Słyszę jakieś tu pytanie?
Ty, komputer, jak już skończysz mu otwierać, to naprowadzisz mnie na tą 106, jeżeli nie wyłączyliście?
A, luz, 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 luz.
Dzięki.
Czekaj.
Ja jestem przy serwerowni.
Dobra, to szukamy 106.
Jestem przy głowicy.
Ja miałem sprinta jako 1.7.3, zapomniałem.
Dobra, spingowałem znowu mikrohit. Czy to jest? Poczekaj.
Na mapie nas
No jest, no.
O, poczekaj.
powinieneś widzieć.
To w tą stronę tutaj. Od tego.
Dobra, dobra.
Tutaj na lewo. O, tam na prost, na prost, na prost.
Prosto ciągle, tak?
Prosto, cały czas prosto.
Dobra.
Dobra, dzięki.
Super, dzięki. Dzięki. Ale gnoję, słuchaj, nie?
Proszę bardzo.
Na start gry. O, wybiegł naukowiec, ale wszedł do windy znowu.
Zostań tam na heavy, tam do windzie. Windzie, winda, bo ja idę.
Ja mu odeślę ten windę, zamknę drzwi, jeśli wjedzie tutaj z powrotem.
Zamknij mu tam drzwi.
Tak, tak, tak. Uciek! Wracaj, wracaj, wracaj. A zrąbałem.
Weź możesz zablokowywać windę, czy nie?
Nie, właśnie nie.
Kurde.
Wjeżdża z powrotem do heavy, czy nie? Wjeżdża.
Wjeżdża, wjeżdża.
Cholera, jak się
Zamknąłem nie, no wraz, no! Jakim prawem? Zjeżdżaj, zjeżdżaj, jak chcesz.
Dobra, w końcu go zabiłem. Nie, ja zapomniałem, jak się gra jako 1.7.3, nie?
No nie, po prostu ciężko jest grać.
Ja tą grę odpaliłem chyba po 3 miesiącach.
Nie, nie, wracaj, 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 wracaj. Czekaj, luz, luz. Niech wyjdzie z windy.
Możemy tak cały dzień.
<laughs>
Co się dzieje?
Nie no, tak chyba nie zadziała. A poczekaj, przyślę mu windę, może przyjedzie razem z nim.
No.
Zobacz, czy będzie. Jest tutaj, jest tutaj!
Co wy robicie?
Odsyłam! <laughs> Udało się.
Jezu.
W końcu!
<laughs> Nareszcie.
Ale masz chłopie śmiech dowalony.
Dzięki!
Możemy tak cały dzień.
<laughs> Udało się.
<laughs>
Dwa SCP-ki.
To było bardzo zabawne.
Chodźmy do lejta.
<laughs> Zawróci się teraz. O nie, to się
O, MTF-y.
Dobra, wali się. To jest B.
O!
Co macie kolegów?
Tak bardzo mnie przestraszyłeś.
No, mamy kotki.
No właśnie widzę.
Tak, tak, tak bardzo, bardzo.
Jakie kotki?
Bierz go, dobrze.
Takie kotki.
Giero się ma.
Nie podoba mi się to,
Jak to działa?
Bierz go.
wiesz.
Weź go, weź go.
Kapa, zrozum,
Biorę.
A tamten co?
<laughs> Się zdziwił.
zrozumie źle, my się lubimy, prawda? My się kochamy.
Ja muszę tutaj sobie pogryźć kolegów. Jam,
Dobra, dawaj,
My
jam, jam.
dziękuję.
się kochamy, jesteśmy jak bracia, prawda?
Zabij go.
Kurwa, naprawdę komputer.
<laughs>
Cholera.
Dobra, luz, ja mu wszystko zamykam tutaj.
Dostałem.
Doktorek, gdzie jesteś?
Doktorku, gdzie jesteś?
<laughs> Co jest, doktorku?
Co jest, doktorku?
<laughs>
Nice try.
Tu ten, dek. Ja mam kotka przed sobą.
Jakbyście widzieli CIA, to weźcie go, nie zabijajcie.
O, dupak, dupak, dupak.
Gonię go, gonię go.
Mam pytanie, a będziecie źli, jeśli pójdę na wieżę na chwilę, bo muszę kogoś wziąć?
Nie, na spokojnie.
Dobra.
No nie, zrzucili mi bombkę! Tą żarówkę.
Kurde, no ja to nie mogę przejść przez to.
Nawet teleportować się nie mogę, nic.
Kurwa, ale pierwszy raz miałem o piątkę dzisiaj. Unlucky. Ale śmiesznie było.
Gena. Gdzie to jest ten gen?
Kurde, spieprzyli nam. Ej, a jak zostać kotkiem? Jak to w ogóle działa? Co, jak to ten, to tam?
No musicie doktorek podotykać i zostajesz jego kotkiem.
Ja przepraszam, ja tylko wspomnę, w testrumie, w tym starym 9.9 mam gena włączonego, jakby ktoś tam był po drodze.
Lecę powolutku.
No to ja ci mogę skoczyć, tylko że muszę
Komputer, jesteś w lajcie może?
Mogę być, a co? Jaka sprawa?
To dawaj, bo ja gonię tego ochroniarza.
Dobra, lecę, lecę.
Znaczy NTF-a, NTF-a.
Containment zone overall decontamination in T-minus 5 minutes.
A. Zdech.
No, zdech, dobra.
Gdzie masz komputerek?
Z gier, ten stary 9.9.
Możesz mi spingować, bo ja się gubię.
Ja tylko chciałem odzyskać swoją kartę.
Dałem, a gdzie ty teraz jesteś? Muszę zobaczyć. O, ktoś biegnie? Tutaj? Nie. O, To, tutaj na środku, w tej chmurze.
To jestem ja, to jestem ja. O, okej, dobra, dobra.
Muszę tam wejrzeć w mgłę przeszłości.
Mam to, mam to.
O, jest tutaj jakiś cwel. A nie, to za ścianą, przepraszam.
Gdzie?
O, czekaj. Wracamy się.
Unlucky.
Plaga. Choinka się zrespiła. Wracamy się, jak ktoś tam jest.
O, widzę go, widzę go.
Coś tam jest? Dobra, to ja zostaję tutaj na górze.
Dałem ci tą broń.
No bo choinka się zrespiła, ona się tylko przy graczach respi.
Dawaj tego kociaka. Chodźcie, kotki, chodźcie.
Za mało energii, za mało energii.
O Jezu, kotki.
Cholera, zdechnę.
Nie, nie, za dużo, za dużo, za dużo, nie ma co, nie ma co. Zregenerujcie swoje wszystkie shieldy i tak dalej.
Ja nie mogę.
Cofam się.
No to poczekaj.
Idź do doktorka, to albo zjedź ciało. O.
Nie, ja sobie kociaka zjem.
O, nie, nie, odsuń się, odsuń się, kurde.
O, w ulepszarce ktoś jest.
O!
Tradycyjnie.
Cholera, nie mam jak uciec.
Tu jeden wejdzie, tego zamknie. Nie wracaj się, wracaj się, zombie, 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 nie ma co.
Nie, nigdy ci tego nie mówiłem, ale ja cię lubię, tak?
Mnie zabiją zaraz.
Lubię, lubię.
Ja mam 1500 HP.
Wiesz, o co chodzi? Brutusia?
Co to było?
Plaga, żeś mi dupę uratował, nie? Plaga, jak ja cię teraz bym po stópkach całował.
O, Uwu dostał bana.
Wymasował.
Zamykaj!
Granat, granat, uwaga!
Dobra, na czas.
Wow, ładny granat to ten.
O, że builda chcą zrobić. Pierdolę sam
Nie, nie ma co tam raszować.
Może
Nie ma co, nie ma co, nie ma co.
Mówisz?
Dobrze, dobrze.
Nie, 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 bo oni na daleko biorą. A ja energii dużo nie mam. Też nie ma co.
Dobra, dobra.
A ja zaraz umrę.
Atakują cię czy nie?
I dwóch ochroniarzy pewnie mi ucieknie.
Na razie nie.
Gdzie jesteś, Rojek?
Ja jestem pod ulepszarką, mówię wam już od kilku minut.
A dobra, lecę, lecę, lecę.
Aha.
Wbijam
Dwóch MTF-ów jest.
Aha, już.
Z czegoś tu nawalają jeszcze.
Już nie ma.
Nie ma co ich atakować na razie.
No, ważne, żeby nie atakowali komputera.
No.
Nie, no, dziękuję za troskę. Jesteście wspaniali.
Warheada też trzeba pilnować przy okazji.
No, w Warheadzie to akurat jestem.
komputera nie zabrali. Tak, bo albo generatory, albo Warhead, to nam komputerek nasz kochany umrze.
Nie pozwolimy na to.
Dziękuję.
Nigdy, nigdy.
Zombie leży w ulepszarce jakiś chyba.
Będziemy walczyć do końca.
Tak. Nie wiem, czy jest do wskrzeszenia.
Ten Rojek tam jest. Szukam tutaj.
Masz gdzieś generator?
Żaden nie łączony.
Właśnie.
Dobra.
Dobra.
Git, git, git. Ulepszarka czysta.
Ja lecę do entrance'a. Dobra.
O, coś tu biegnie, coś tu biegnie. Po heavy biegną teraz do checkpointa, wbiegli do tego. Warhead jest włączony? Bo prawdopodobnie będą chcieli włączyć. O ja, flamingi.
O nie.
Flamingi.
O nie.
Flamingi, kryjcie się, nie?
Ja się chowam.
Dobra, uciekam.
Do lighta może, to będzie daleka droga, co?
No.
Ja jestem w entrance'ie.
O, no kurczę, to słabo. A, widzę.
Lecę na dwór, lecę na dwór.
No dobra, to
Ale nie, bo zostało
Pomożesz mi?
Gate A masz po drodze.
30 sekund, 30 sekund do lighta zostało, to się nie opłaca.
To ja ci otworzę A.
Jestem na, no.
No, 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 otworzę ci A.
Dobra.
Zamknę, to albo dobra, nie mam energii na razie.
Nie, no spokojnie.
30 sekund do lighta zostało, to do lighta się nie opłaca.
Dobra, to nieważne, nie było tematu.
No.
Plaga, mów tam, czy chaosy ci się respią, to wtedy tak, będziesz wracał co najwyżej, albo do ucieczki na dół.
Ja siedzę, ja jakby co siedzę pod elevator B.
To jasne.
Okej, okej. Ty, na Tesli ich będę ciachał, poczekaj, gdzie jest Tesla?
Ale te dźwięki są jakieś, chłopie.
No straszne, nie? A to się okazuje, że tylko flamingi jakieś tam.
No. I sobie wyobraź, że one...
A właśnie, bo teraz flamingi, to CIA na razie nie będą.
I sobie, chłopie, wyobraź, że one tak w prawdziwym życiu brzmią.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
<laughs> Gdzie one? Jakby się zesrał.
The removal of organic substances has now begun.
Gdzie?
Ruchają mnie, ruchają mnie.
<laughs> No nie, nie mów tak nawet.
Ruchają mnie w dupę.
Gdzie ty jesteś?
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Nie mogę, nic nie mogę zrobić. Czy mnie światło zgasić?
Dobra, rozumiem.
Teraz jest Warhead, nic nie mogę zrobić, absolutnie.
Pomóż, bo mnie ruchają w odbyt.
No nic nie mogę zrobić, no jest Warhead włączony.
Mam 1200.
Nic nie mogę zrobić.
Dobra, idziemy wyłączyć Warhead.
W te skurczybyki jest tak ciężko trafić.
Wyjść się w tą stronę, w tu. Pinguję ci, trzy pingi możesz.
Dobra, zabiłem jednego.
Dobrze, dobrze.
Dobra, szukam Warheada, wywalone.
Warhead też był niedaleko. Tu, pinguję ci, pinguję.
Za mną czy...
Lećcie, lećcie, bo ja jestem na dworze.
Masz przez ściany, widzisz.
Nie widzę.
Odszedł, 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 odszedł. Na skrzyżowanie wracaj się, tam gdzie byłeś.
Nie widzę pinga,
Tutaj, w tym kierunku.
Tu? No. A, tu, dobra.
Tu.
Jesteś tam?
No, no, no.
Jest przy Warheadzie, jest.
To ja wracam.
Winda otwarta, tu, masz.
Tu, dobra.
Zapraszam. Tylko nie wiem, czy tam flamingi nie są.
Chłopie, mam 1600, mam 1500 HP razem z osłoną.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Lecę już do entrance'a.
Dobra, spoko.
Już jestem w entrance'ie.
Dawaj śmiało, czekaj. Guzik, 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 guzik! Obok, guzik! Dobrze.
O, ja zapomniałem, jak się to wyłącza.
Na czerwono czy na zielono jest guzik, bo nie widzę.
Nice.
Na czerwono jest.
No to dobrze, dobrze, dobrze. Jaki stres.
Wszystko na czerwoniutko.
Jak z flamingami, słuchaj.
No, jeszcze te flamingi. Chłopie, one mnie do połowy obiły, nie? Ja już mam 900 HP.
No właśnie o to chodzi, a ich było z 2, 3, ile ty tam miałeś?
No, właśnie 3 i mnie do połowy obiły skurczybyki.
No właśnie o to chodzi, nie? A po prostu sobie 40.
Pomocy, ginę, ginę, ginę!
No nie, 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 gdzie kolejny?
Gdzie?
Już biegnę do ciebie.
Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie jesteś, chłopie? Gdzie on jest? Entrance?
Entrance, tak.
Flaming.
Zabiłem, zabiłem!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ta, bo zabiłem ich. Kurwa, Jezu, jaki ja dumny jestem z siebie.
Nie mogę zgasić światła.
Te flamingi jest tak kijowo trafić.
Dawaj, teraz możesz? Możesz? Czy nie?
Cholera.
U góry są, u góry są, u góry są, u góry są.
Dzień dobry.
Gonię, gonię,
Bierz go!
Zamykam go, zamykam go.
gonię. Dobra, ja będę tutaj stał.
Dawaj, dawaj. Koniec energii.
Ja tu stoję przy wyjściu.
Dobra, soluwa, soluwa, chłopaki.
Pojedynek.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jeden zdech.
Dobra, dajmy mu wyjść. Dajmy mu wyjść. To niech będzie nagroda.
Idź, przyjacielu. Jebany mnie zaatakował, chodź tu, peda.
Dobra, idziemy po jego. Komputerek, wiesz co robić.
Nie.
Komputer.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, świnko, chodź tu.
A nie, tam poszedł. No kurwa!
Kurde, do góry.
No nie.
Nie opłaca się gonić może.
Kolejne? Kolejne flamingi? Czy mi się wydaje?
Na pewno będzie więcej. Ale nie tutaj.
Ej, ale można, je chyba można tylko raz na gierkę zrespić, nie?
Tak, ale ich jest dużo, chyba że akurat był taki jakiś niż demograficzny, nie wiem.
No w sensie był ambient.
No wiem. Ale nie wiadomo, ile spektów było w sumie. Dobra, odsyłam. On poszedł? Gdzie on poszedł? No szybkie są.
Kurde, myślę, że trafię. No patrz, zaś mnie zaatakował skurczybyk.
Może go zabić teraz pod lewym? Odsyłam, odsyłam, odsyłam.
Staram się, staram się.
Odsyłam! Macie tutaj gościa.
Nice. A Flaming uciekł, ta?
Jak on tu uciekł? Którędy? Drzwi są zamknięte.
No windą, uciekł windą.
No ja nie mogę, jak to jest szybkie gówno.
No. Dobra, wywalone w niego.
Dobra, zgaszam, jeśli wjedzie, to może go...
Jeden.
Daj się nerfem pobawić, taki fajny nerf.
Oj kurwa, ty! Odsyłam windę. Ile tu tego gówna jest jedno. Dawajcie, on jest sam teraz. Zamykam tutaj drzwi, te...
Dobra, zdech.
Dobra,
Dobra, nice. Mam 300 HP.
Tu też.
Mam 300 HP.
Odsyłam im windę, odsyłam windę. Nie.
Jej, nareszcie jestem kotkiem.
Chłopaki, wy to są Dobra.
Flaga, flaga. Bez kitu, jestem za.
Chodzę do kościoła, co mi odpowiesz,
Zamykam windę. Nie uciekają.
Tutaj jest jakiś kurwa, nie wiem, Rusek.
Jestem gejem i jestem czarny, nie chodzę do kościoła, co mi odpowiesz, Kazi?
Ojej, ojej.
Mam.
Uciekajcie, bo to jest krucho tutaj widzę. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Nie. Czy wszyscy zdechli? Nie. Ty przeżyłeś. Ponuj się, jak mogłeś zabić moich przyjaciół.
Pisio, pisio, pisio.
Nie, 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 nie.
Pisio, pisio, pisio.
O nie.
Przepraszam.
Odpowiedz.
SCP-079 successfully terminated.
No ich trzech zostało.
O Boże, Mrumru, przepraszam, byłaś taka mała i w tej windzie stałaś się takim malutkim flamingo, takie malutkie wiesz.
Jezu, kurwa, zabijmy go, błagam.
Kto wygra? Kto wygra? Potężna walka.
Co ma kurwa skoro moro?
Versus dwóch chaosów.
No nie, no on idzie kurwa w heavy i to nigdy się nie skończy.
Mhm.
Teraz się pewnie MTF-y zrespią też w ogóle. Oni oboje kurwa i prawdopodobnie, no i chuj, drugi wchodzi na heavy.
No, powiem tyle, że flamingi.
Ja jestem zadowolony, miałem rewelacyjny team SCP-ków, naprawdę.
Aha.
Jak zawsze mi się tragicznie źle gra komputerem, no to rewelacyjny team miałem po prostu.
No po prostu nie dostałeś jeszcze mnie na kociarzu, no.
<laughs> Ale skład miałem rewelacyjny.
Ja produkuję kotki.
Ja produkuję kotki, kurwa, industrialnie, hopy.
Tak. Wszechstronnie.
O!
2 minuty I masz miliony kotków.
nie. Flamingi.
Nowiutkie.
Nie, flamingów drugi raz nie będzie niestety. Nie może.
A.
O cholera.
No wiesz, jest tu taki jeden osobnik, który mógłby skrócić rundę poprzez flamingi. Wiesz, mrug, mrug.
Jest różowy.
Kurwa mać, no nie wierzę. No nie, kurwa, no nie.
Zmieszane uczucia dalej mam. Bez mojej mrumru u boku to nie to samo.
I told you we needed more glitter.
Jak Romeo i Julia.
W ogóle od czego jest ta maczuga, wytyfy? Co to jest?
W sensie Do czego to służy?
Od napierdalania.
Do czego służy?
Do tłuczenia, dosłownie. Klikasz lewym lub prawym, możesz mieć taką szarżę pod prawym chyba.
A od czego się bierze?
To możesz skraftować w ulepszarce ten microhit, dajesz chyba na kors i tam się robił ten dezintegrator, co masz 5 strzałów.
A nie, 1 na 1.
1 na 1? Dobra, no to kolega wytłumaczy, jak się zna bardziej.
Aha, okej.
Ale o co pytasz?
O ten, o pałę, jak ten, jak się robi, siema, siema.
Siema.
No to na Verify musisz jaką broń i masz 5% szans. A jak ci się uda, to wtedy masz microhida 1 na 1 i albo będzie Particle Disruptor, albo Jailbird.
Ale ten...
No i czekaj, bo chaos nas podsłuchuje.
No dobra, nie podsłuchuję.
Brat
ten Disruptor, czy jak to nazywałeś, ten dezintegrator, no to generalnie później...
Dobra, weź go zabij. Ostatni jest u góry. Dobra, trzeba odpalić kurwa tego, nuka.
Dzień dobry.
W tym momencie.
Dezintegrator na... Dzień dobry.
Hej, Mrumru.
Na kors i wtedy ten...
Mrumru prezes.
Okej.
Mrumru.
Mi się kojarzy.
Mrumru. Mrumru.
Ała.
Mery.
Flaming. Jezu, kurwa.
Co za mały flaming?
Byle żeby się jego pozbyć, nie?
On już nie żyje.
Mały flaming, mały flaming.
Ja nie chcę umierać.
Chodź tutaj! O nie.
Albo to ja już mam jakieś.
Jest tu, no coś tam. Pytanie przede mną.
Dostał, dostał.
Wysypał się.
Rozsypał się.
Miało piątkę, idę kurwa nuka włączyć.
No i klasa.
Ej, w razie czego, nie? To radyjko sobie ustawcie na czwórkę i jak coś, to wam powiem, czy jest włączony, czy nie.
Dobra.
Okej.
Wiedziałem, że tam mówisz.
Oczywiście, że tak.
Dobra, wiem, że ty chaosem jesteś.
O, husaria.
Dawaj go, dawaj go.
Chodź tu, pały cię pieprzne.
Wychodzi na dwór, wychodzi na dwór.
No,
Ja, komputer wygrał.
To ja wygrałem.
Ale fajny.
Pięknie, wspaniale.